Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny epizod podcastu, w którym poznamy dalsze losy naszych dzielnych bohaterów na świecie Holma. Słysząc to, oboje zaczęli nerwowo rozglądać się dookoła, szukając ukrytego w mroku zagrożenia. Sprecyzuj, co widziałeś, zapytała po raz pierwszy, jąkając się Emily. Nie wiem. Coś przepłynęło pomiędzy wami a chlorkiem. Było bardzo szybkie i dość duże. W tej ogniskowej wypełniło pół ekranu, a i tak nie pokazało się w całości. Sugeruję odwrót. Ta misja przestaje mi się podobać. Miałem odzyskiwać szczątki asteroidy, a nie łazić po wrakach i szukać przerośniętych głupików. Wtrącił się Walery. Walery, jesteście blisko wraku. Oceńcie go i wracajcie. Po co dwa razy chodzić? Ja włączam aktywne sonary i powiadomię resztę. Niech ruszą tyłki, bo mnie też to się nie podoba. Drgania dna zaczęły się nasilać z każdym krokiem, który zbliżał ich do wraku. Teraz nie tylko wyczuwali je pod swymi stopami, ale dostrzegli, jak osad denny unosi się w ich rytmie. Zatrzymali się tuż przy rozbitym pojeździe. Walery spojrzał w kierunku Emily. Na jej twarzy dostrzegł ekscytację połączoną z przerażeniem. Emocje te przeplatały się nawzajem w dziwnym i fascynującym tańcu. Walery uśmiechnął się i odwrócił, gdy przeszła w milczeniu obok. Chwilę stała w ciszy, patrząc to na wrak, to w ciemność, która rozpościerała się za nim, po czym się odezwała. Nie sądziłam, że kiedykolwiek wrócę do tego miejsca i stanę przed tym martwym, stalowym krabem. Gdy nastąpiła katastrofa, byłam zbyt daleko, aby odpowiedzieć na wezwanie. Z załogą dotarliśmy jako ostatni. Do tej pory nie mogę sobie tego wybaczyć, że nie mogłam być przy nich od samego początku. Powiedziała łamiącym się głosem. Walery położył dłoń na jej ramieniu, patrząc na nią ze zrozumieniem. Przyjrzyjmy się uszkodzeniom i wracajmy. Tak będzie bezpieczniej. Gdy stali tuż przed rozbitym pojazdem, zaczęli dokładniej analizować, co mogło przyczynić się do katastrofy, gdzie umieścić liny, aby móc spokojnie odzyskać zawartość z jego wnętrza. Widzisz to? Z tej odległości wgniecenia na przestrzeni ładunkowej wyglądają, jakby coś oplotło go i ściągało w dół, a przodem ewidentnie gdzieś się nie zmieścił. Właśnie. Jakieś wieści o naszym tajemniczym gościu? Wtrąciła Emily. Nie, nic nie widzę. Chyba gdzieś odpłynął, powiedział z niepokojem w głosie Aleksiej. Dobra, skończyliśmy. To powinno być w miarę proste zadanie. Wracamy, odpowiedział Walery.
Oj, Walery, Walery, tu nie ma takich, przecież wiesz doskonale, zaśmiał się Aleksiej. Po zbadaniu wraku Emily podeszła jeszcze bliżej do niego. Delikatnie zaczęła gładzić jego zniszczoną powierzchnię, chcąc wyczuć jego fakturę, a jej myśli powędrowały ku bliskim, którzy zostali ranni w tej katastrofie. Czym były te stworzenia przyczepione do ich twarzy, oplatające ich szyję? Jak znalazły się w szczelnej kabinie batyskafu? Czyżby go opuścili? Jeśli tak, to gdzie i dlaczego? Z tych rozważań wyrwał ją głos Walery'ego. Panno Emily, proszę uważać, za bardzo zbliżyła się pani do krawędzi. Poza tym czas wracać. Zrobiliśmy już swoje. Tak, racja. Zapomniałam. Odrywając swą dłoń od wraku, poczuła gwałtownie rosnące wibracje dna. Przyspieszyła więc kroku, jednak grunt szybko zaczął uciekać spod jej stóp. Tracąc równowagę, wyuczonym latami doświadczenia ruchem, sięgnęła do swojego prawego boku, szukając czekana. Nie znajdując go tam, położyła się na brzuchu. Panicznie próbowała chwycić się czegoś, co pozwoliłoby jej uniknąć sunięcia się z urwiska, do którego krawędzi zbliżała się w zastraszającym tempie. Patrząc z rosnącym przerażeniem, jak zbliża się do krawędzi, poczuła silny uścisk dłoni. Był to Walery. Unosił się nad dnem, używając wbudowanych w kombinezon silniczków. Wisieli tak nad otchłanią, gdy kątem oka zobaczył, jak Chlorek 3 osuwa się w głąb. Niestety, byli zbyt blisko. Prąd wody wywołany opadaniem wraku pociągnął ją za sobą. I pomimo wysiłków Walery nie był w stanie jej utrzymać. Dłoń Emily wyślizgnęła mu się. Kobieta, czując to, sięgnęła do panelu na lewym nadgarstku, bezskutecznie próbując uruchomić napęd kombinezonu. Panel, co rusz ku jej zdziwieniu, wyświetlał komunikat: awaria zasilania. To niemożliwe. Sprawdzała kombinezon przed. Wszystko działało. Nadzieja opuściła ją, gdy światło latarki Walery'ego znikło w oddali. Pracowała dla korporacji wiele długich lat, całym sercem wierząc w idee, jakie jej przyświecały. W myśl tej wiary wykonywała polecenia bez żadnych zastrzeżeń. Nie mogła przeboleć, iż jej ukochana korporacja naraziła ją na takie niebezpieczeństwo. Myślami pojednała się już z bliskimi. Walery, krzyczał w komunikator, widząc niknącą w głębinie jej przerażoną twarz. Koskow, tracimy Emily, opada w rów, rusz się!
Widzę, wracaj natychmiast. To wszystko zaraz się zapadnie. Kowalski ruszył biegiem w kierunku batyskafu, z wielkim trudem unikając wystrzeliwującego spod dna gazu. Gdy wszedł do śluzy, Aleksiej poderwał pojazd. Przez zamykającą się śluzę dostrzegł, jak dwa świetliste punkty nurkują w kierunku opadania Emily. Dwójka i czwórka ruszył za nią. Usłyszał, gdy tylko wszedł do kokpitu. Pojazd ruszył za pozostałymi. Emily opadała bezgłośnie w otchłań. Nie walczyła. Poddała się, słysząc, jak kombinezon pracuje pod coraz większym ciśnieniem. Była już pogodzona ze swym losem, jednak odetchnęła z ulgą, gdy opadła na półkę skalną. Legła na kolanach z założonymi na głowie rękoma. Zaczęła płakać. Czekała tak kilka minut. Biła się z myślami, czy skoczyć dalej w głąb? Zakończyć tą żałosną sytuację? Jej wewnętrzny głos krzyczał. Żyjesz! Wstań, walcz, ogarnij się, kombinuj. W tym momencie zorientowała się, gdzie tak naprawdę się znajduje. Klęczała na kamiennej ścieżce. Po spojrzeniu w bok dostrzegła leżące wzdłuż niej, wijące się w dal owalne kształty. Jej wzrok podążył za nimi. Nikły gdzieś w oddali. Rzuciła tylko okiem na panel kontrolny. Poziom tlenu 70%, energia 50%, komunikacja offline. No to zostało jeszcze kilka godzin życia, rzekła w myślach, włączając nadawanie sygnału alarmowego z nadzieją, iż ktoś zwróci uwagę na wątłe migotanie. Ruszyła kamienną ścieżką, słabym światłem latarki uważnie monitorując otoczenie. Nagle zamarła w bezruchu, gdy blask lamp opadających batyskafów rozświetlił cały obszar. Stała pośrodku jakiejś megalitycznej budowli. Zaskoczyło to ją, wszak nie spodziewała się śladów cywilizacji. Nie tutaj, w oddali zobaczyła wykute w skale stworzenie. Imponujący, spiczasty pysk sugerował drapieżny charakter stworzenia. Nad nim zauważyła coś na wzór kostnej tarczy z wypustkami, służącej zapewne do obrony bądź jako ozdoba. Najdziwniejsze jednak były macki, bo nimi okazały się owalne kształty widziane wcześniej w oddali. Niestety, tylko tyle mogła zobaczyć, gdyż światła szybko minęły ją, gnając w głąb. Powoli zbliżała się do niego, coraz uważniej rozglądając się dookoła. Będąc tuż przy nim, stwierdziła, iż pysk bestii stanowi wejście do jakiejś groty. Zaczęła badać okolice, znajdując metalowe szczątki i ślady zadrapań po wewnętrznej stronie wejścia. Czy to tu Chlorek próbował wpłynąć? Przecież nawet ona widziała, iż nie dałby rady. Dlaczego więc próbowali? Zaczęła się zastanawiać, pogrążona w myślach. Nie zauważyła, jak ponownie rozbłysło światło.
Chlorek 1. Na pokładzie batyskafu panowała nerwowa atmosfera. Jedynie co było słychać, to szum silników i krótkie komendy. Walery, mów do mnie. Odbierasz cokolwiek? Poza systemami monitorującymi funkcje życiowe i otoczenie. Absolutnie nic. Co z nią? Podwyższone tętno to wszystko. Poza tym wszystko z nią w porządku. A ciśnienie właśnie przestało rosnąć, czyli przestała opadać. To dobra nowina. A skoro nie ma sygnału alarmowego, to poszukam jej sposobem Wasylego. Daj znać, jak dotrzemy do miejsca o zbliżonym ciśnieniu. Gdzie pozostałe batyskafy? Pognały w głąb, ale raczej lecą za wrakiem. Przy tej prędkości opadania nie mają szans jej zauważyć. Chyba nawet nie szukają. No to jesteśmy sami. Dobrze, Aleksiej, jesteśmy. Wyłącz światła. Aleksiej powoli pilotował pojazd, zaglądając w każdą szczelinę w skale, w nadziei, iż to właśnie w niej zatrzymała się Emily. Walery siedział przy monitorze, analizując wskazania czujników. Po krótkiej chwili dostrzegli błyski białego światła. Zbliżyli się do nich. Włączyli światła i umilkli. To, czego właśnie byli świadkami, odebrało im mowę. Płynęli nad jakimiś ruinami. W oddali dostrzegli Emily, która zbliżała się do wykutej w skale postaci. Aleksiej odwrócił się, ale Walerego już nie było na stanowisku. Z chwilą odnalezienia Emily pobiegł szybko ubierać kombinezon. Emily stała nad wejściem, zaaferowana odkryciem. Badała je dokładnie. Drgnęła, gdy poczuła dotyk na ramieniu. Ucieszyła się, gdy zobaczyła Walerego. Była uratowana. Pokazała mu wejście, odłamki i rysy. To tu musiał uderzyć Chlorek 3. Musimy tam wejść i zbadać te ruiny. Panno Emily, musimy to wracać do bazy. Te ruiny nigdzie stąd nie pójdą. Poza tym nie mamy nic do obrony. Pamiętaj, że coś tam zaatakowało załogę. Masz rację. Ruszajmy. Gdy wchodzili do śluzy batyskafu, zobaczyli, jak pozostałe dwa pojazdy unoszą za sobą wrak i kierują się w stronę stacji. Oj, porozmawiam z nimi, gdy wrócili, pomyślał Walery. Dziękuję za wysłuchanie tego epizodu i zapraszam na następny.